Witam, tutaj Teodor, a to nie, żaden odcinek, tylko przegląd całej wersji 1.6. Więc tak, może zaczniemy od koniów, ponieważ to jest Horse Update. Więc tak, aby oswoić takiego konia, musimy cały czas na niego siadać, aż nas nie zrzuci. Możemy mu dać na przykład jakieś jabłko, albo nie wiem. Nie wiem do końca, co jedzą te konie, ale wiem, że jakieś rzeczy im możemy dać, żeby nas bardziej lubiły i wtedy byłaby większa szansa. Tak, ja wiem, że akurat lubię jabłko, więc ja im zawsze daję jabłko. Chwila. Tak, aby jeździć na koniu, musimy mieć siodło. Na początku było planowane specjalne... Aha, ciebie nie oswoiłem. Chwila, który to był? Ty byłeś oswojony. <clears throat> Tak. I... Dobra, siadamy. No, było na początku planowane specjalne siodło dla koniów. Jednakże Mojang z niego zrezygnował i teraz jest normalne siodło tylko. No, dobra. Chyba nie wyskoczy. Poćwicz skakanie. Tak. Koniowi możemy też założyć zbroję. Są trzy rodzaje. Żelazna, złota i diamentowa. Łup. Dobra, mniejsza. I diamentowa. By taką zbroję mieć, musimy znaleźć skrzynkę w twierdzach netherowych. Teraz możemy się wybrać do netheru. I tak. O, siema owca. I tak jak widzicie, ja już tutaj sobie zrobiłem dziurę, żeby widzieć lepiej. Tutaj i proszę, tu jest taka skrzyneczka i w niej jest ta zbroja, sztabka i dwa krzesiwa. Znaczy, krzesidło, nie wiem. Pamiętam, że gdzieś tutaj jeszcze też były dwie skrzyneczki. Dobra, mniejsza. Zgubiłem. Chwila. O, tutaj były. O, i tutaj kompletnie inne rzeczy są. Według mnie trochę tych skrzynek jest za dużo. Tak. No, jak widzicie. Serio dużo rzeczy można znaleźć w tych skrzynkach. Nie wiem, jak dla mnie to jest trochę za łatwo. Mam nadzieję, że zmienią tą ilość występowania rzeczy i tak. A wraz z koniami doszły też osły i muły. Tak. Aby otworzyć taką torbę muła albo osła, musimy nacisnąć Shift i tym. I prawy przycisk. Widzicie, już mu wpakowałem jakieś rzeczy. Noś to. Tak. I mu nie możemy założyć zbroi. Tak. No dobra. Co dalej? Tak. Dodano też lasso. Nie wiem do końca, czy to lasso, czy coś. Dobra. Który możemy jakoś tak, nie wiem, przenosić, nie?
O. Łop. Najlepiej jest je puszczać, jeśli latamy, puszczać je nad wodą. Tak. I las jest takie. I co jeszcze dodano? To już dodano taki nazywacz, nie wiem, jak to nazwać. Pokażę wam oba. Chwileczkę. Sobie wilka zespawnuję. Kość, gdzie tu jest kość? Dobra, mamy kość. Dobra, jest już mój. I mogę go teraz nazwać Reksio. To chyba jeszcze nie ma craftingu, o ile dobrze pamiętam. Ale jeśli nazwiemy takie coś dinner... No, mobę, chwileczkę. Dinner bone, tak. To, tada! Piesek będzie do góry nogami. A w ogóle wszystkie tak rzeczy mogą być do góry nogami. Oprócz smoka i osadnika, ale do tego osadnika to nie jest do końca prawda, ponieważ jak wiem, jeśli mu tak naciśniemy, to nie możemy mu zmienić nazwy. Ale to nie jest do końca dobrze. Znaczy, to nie. Znaczy możemy go tak zrobić do góry nogami, ale musimy tak nazwać jajko. Nie możemy mu przyczepić metki, tylko nazwać jajko. Czemu tam jest na mnie warczy? Jak widzicie. Dinner bone. I spawnuję osadników do góry nogami. Dobra. Co kolejne? Tak. Utwardzona glina. Tak. Można potem ją przerobić na taki kolor lepszy, nie? Tak. Normalną glinę taką przepalamy w piecyku i potem z takiej to gliny możemy ją tak przefarbować. Tu różne barwniki można wpakować, nie tylko fioletowy. I jak widzicie potem, no. I tak w ogóle jeszcze zmieniono teksturę węgla drzewnego. Co dalej? A tak w ogóle kraftujemy tamto lasso. Nie wiem, pokażę bardziej. I tak. Co dalej? Dodano blok węgla. Tak. Jest już blok szmaragdu itp. I też jest blok węgla. Ale mnie zastanawia cały czas to, czy będzie można użyć tego bloku, żeby odpalić tego bacona od Withera. I tak, i tu jest tak, tak wygląda blok węgla. Tu też jest blok lazurytu, zmieniono jego teksturę. I tak, co dalej? Dodano też snop siana. Nie wiem, jak to dokładnie się wymawia. Tak, kraftujemy to tak. Nie możemy potem tego zrobić z powrotem w pszenicę. I też dodano, co dodano? Dywany, tak. Z takich dwóch kawałków robimy trzy takie dywaniki.
Zgubiło mi się. Dobra, mniejsza. Co jeszcze dodano? Tak, Teodor teraz się będzie gubić. Chyba już wszystko. A nie, jeszcze coś. Teraz to trochę mnie wkurza, że piszę. Patrzcie, chwileczkę, tylko zmienię. 0 i tak, patrzcie. Plus atak 7. No właśnie to mnie najbardziej wkurza, że piszę co, no która rzecz co dodaje, nie? Mnie na serio wkurza. Tak. O, już mi się przypomniało jeszcze kilka rzeczy. No. I tak. Odtąd teraz można spawnować moby w wodzie jajkami. Dobra. Jeszcze. I to już chyba wszystko, ile dobrze pamiętam. Chwileczkę sobie tylko obejrzę, czy na pewno wszystko. Czy o czymś nie zapomniałem. No i to chyba już byłoby naprawdę wszystko, no. Dzięki, że obejrzeliście ten filmik. Do zobaczenia w kolejnych i cześć!